Przyznam, że jestem trochę hmm, zażenowany tym, że muszę to mówić tak dosadnie i na samym wstępie do filmu, ale tak, moi drodzy, komputery, które zobaczycie w tym odcinku, są maszynami dla osób, które sprzęt zakupić muszą, a nie dla osób, które po prostu się rozglądają w tej chwili za pecetem. Jeżeli macie na czym grać, albo jeżeli komputer to jest tylko i wyłącznie narzędzie do przeglądania internetu, to w chwili obecnej raczej bym sobie odpuścił jego zakup. Natomiast jeżeli na komputerze pracujecie, zarabiacie, albo po prostu macie kasę i chcecie ją po prostu wydać, no to w tej sytuacji oczywiście zakupić komputer możecie. W każdym innym wypadku krzyczenie w komentarzach, że hurdur jest teraz drogo i się nie opłaca, jest bez sensu, bo po prostu nie wszyscy są w tak komfortowej sytuacji, aby móc sobie pozwolić na niekupowanie nowego komputera. A tymczasem grudzień, święta i świąteczne zestawy komputerowe specjalnie dla Was. To tak, komputer świąteczny, komputer grudniowy. W sumie wiem, że do świąt nie zostało tak dużo czasu, ale pewnie większość z Was, albo chociaż niektórzy, mogą jeszcze chcieć na przykład zakupić przed końcem roku sprzęt. No i co w takiej sytuacji zrobić? Zanim przejdziemy do omówienia maszyn z polecanych z Geeksa, to bardzo jeszcze ważna informacja, że w chwili obecnej, na moment nagrywania tego odcinka oczywiście, trwa promocja na komponenty. Niektóre z komponentów, które są w koszykach polecanych, mm, mogą być na promocji, więc warto się upewnić, czy są, czy nie są, wpisując po prostu kod, który zaraz Wam pokażę. Kod promocyjny to ostatni dzwonek, no bo przed końcem roku właśnie on niedługo wybije, jeżeli chodzi o możliwość zakupów. A na samej promocji no nie zostało już zbyt dużo rzeczy, które generalnie no, były w całkiem fajnych cenach. Aktualnie nie ma tego tak dużo, ale chociażby i piątka jeszcze jest w niezłych pieniądzach, i trójka w super pieniądzach, Ryzen pięć, no i tak dalej. Tu parę jeszcze fajnych opcji generalnie jest, więc gdybyście chcieli kupić coś z polecanych, ostatni myślnik, dzwonek, sprawdźcie, czy kod wchodzi, jeżeli wchodzi, zawsze to będziecie parę dziesiąt, może nawet parę set złotych do przodu, w zależności od tego, co konkretnie wybierzecie. Tu jeszcze widzę, że są w bardzo fajnych cenach zasilacze, no i ogólnie tam parę innych rzeczy, chyba nawet płyty główne zostały też w dużych jeszcze ilościach. Zaraz sobie zresztą zerknę. Tak dokładnie, płyt jest jeszcze w sumie całkiem sporo i są to bardzo fajne chipsety B pięćset pięćdziesiąt, sześćset dziewięćdziesiąt i tak dalej. Nie przeciągając, sprawdźcie promkę, bo warto, a my lecimy do polecanych. Tylko że w polecanych ponownie jest problem z maszynami za tysiąc, tysiąc trzysta i tysiąc siedemset złotych. W związku z powyższym muszę Wam pokazać te maszyny na przykładzie gotowców od H P lub H P, jak kto woli. To są jedyne komputery, które Mają bardzo podobną speckę do tego, co sam pewnie byłbym w stanie gdzieś tam zrobić ręcznie, ale na pewno nie w takiej też jakości, wbrew pozorom dobrej. Więc jeżeli szukacie maszyny do tysiąca siedmiuset złotych, jesteście skazani na bardzo, ale to bardzo podstawowe jednostki. Za tysiaka nie ma szans, za tysiąc dwieście no to jest maszyna na Celeronie J czterdzieści dwadzieścia pięć, czyli do bardzo podstawowym procesorze. Te komputery też nie mają systemu operacyjnego, no ale to w tej cenie akurat nie powinno dziwić. No i jedynie cztery gigabajty pamięci operacyjnej, co też no, nie wróży jakiejś super ekstra płynnej i, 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 i zaawansowanej pracy wielozadaniowej. Za złotych tysiąc trzysta, czy właściwie w tym wypadku tysiąc trzysta pięćdziesiąt, macie to samo, tylko z dyskiem jeden terabajt jeszcze dodatkowym. Ewentualnie można wywalić dysk, włożyć tu ósemkę ramu, co byłoby troszkę bardziej zasadne i wtedy by to się skończyło ceną równych tysiąca trzystu złotych, więc tutaj w zasadzie jak kto woli. Ja bym polecał tą konfigurację najbardziej. I najdroższa tysiąc siedemset złotych, no to jest właśnie wersja mm, z Windowsem. Można oczywiście w, tej, w tym wypadku ponownie sobie zmodyfikować ten zestaw, wywalając system, oczywiście dokładając tego ramu do osiem giga i przykładowo wrzucając jeszcze dysk H D D. Wtedy mamy około tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć złotych, ale bez systemu, więc jak widzicie, no tych H P Slim jest kilka wariantów, można sobie spośród nich wybrać najbardziej optymalne dla siebie i to jest jedyna <laughs> opcja, żeby do tysiąca siedmiuset złotych, czy nawet właściwie do dwóch tysięcy złożyć, no dobra, złożyć, kupić jakąkolwiek maszynę stacjonarną, która po prostu będzie dobrym zamiennikiem do biurowego laptopa, który też, umówmy się, w tych pieniądzach szału nie będzie robił, a tu jednak przynajmniej możliwość wymiany procesora no, będzie dawała jakiekolwiek opcje upgrade'ów w przyszłości z maszyny biurowej do przykładowo maszyny multimedialnej. Przechodząc z kolei do komputerów, które już układałem dla Was własnoręcznie, mamy maszyny od dwóch tysięcy dwustu złotych. I w tym miesiącu delikatnie naciągnąłem moje dość wyśrubowane, że tak się wyrażę, wymagania odnośnie komponowania polecanych na dany miesiąc. I stwierdziłem, że będę starał się celować w jak najwyższą możliwą wydajność pod kątem gier. Oczywiście nie w tym budżecie, to się dopiero zaczyna powiedzmy od około czterech tysięcy, ale tak właśnie starałem się robić, żeby troszeczkę no, zrezygnować jednak z tych w niektórych wypadkach obudów czy zasilaczy, ale jakby żeby wam dać możliwie najwyższą wydajność płynącą właśnie z kart graficznych, czy tam po prostu z mocy G P U. A to, y, było możliwe tylko w wyższym budżecie, ponieważ karta najtańsza, która się nadaje w tym momencie do czegokolwiek na stronie X komu to jest trzy tysiące złotych w postaci R X-a bodajże sześć tysięcy sześćset X T, czyli odpowiednika powiedzmy w dużym uproszczeniu R T X-a dwadzieścia sześćdziesiąt Super, które w tym momencie ze sklepów znowu zostały wywiane. Kiedy te wersje dwanaście giga do sklepów przyjadą, nie wiem, mniejsza z tym. W każdym razie dwa tysiące dwieście złotych, mamy Ryzena trzy, mamy G T siedemset, siedemset trzydzieści, tak. To nie jest komputer oczywiście, oczywiście do grania, to jest komputer, który będzie takim powiedzmy bazowym zestawem do dalszych modyfikacji, bo jest spoko płyta główna, jest podstawowy procesor, który wystarczy do Ligi Legend, do C S A, takich rzeczy. No i karta, która też to teoretycznie uciągnie, no ale tak jak powiedziałem na początku, to nie jest sprzęt do gier jeszcze w tej wersji, chociaż z potencjałem na, tak, na takowy, bo ma fajną budowę, fajne, fajne chłodzenie, fajny zasilacz pod możliwości upgrade'u. Na Intelu zestaw oczywiście dużo bardziej opłacalny, out of the box, pomijając fakt, że oczywiście jest to Integra, więc ta moc będzie obliczeniowa karty graficznej po prostu niższa. Natomiast mamy w dwa tysiące dwieście trzydzieści dziewięć za ten ogólnie koszyk, no i hipotetycznie dokładając nawet jakąś podstawową kartę używaną za złotych trzysta, czterysta, pięćset, możemy już bardzo fajnie ten zestaw mm, przybliżyć do czegoś, co będzie już można nazwać szumnie zestawem gamingowym. Co istotne, tutaj zrobiłem mały upgrade i powrzucałem w te takie boksy tutaj po mm, prawej stronie, w sumie nawet to widać, komputery gotowe. I czemu się warto nad nimi czasem pochylić, a właściwie nawet dosyć często niż, niż czasem, bo okazuje się, że w tych gotowcach y, są wielokrotnie częściej dostępne karty graficzne niż same pojedyncze modele na stronie sklepu. No to akurat są zestawy do trzech tysięcy z Integrą od A M D, ale mimo wszystko rozważyłbym w tym konkretnym wypadku zakup takiego gotowca, bo macie najmocniejszą możliwą kartę graficzną, e, zintegrowaną. Dzięki. <laughs> W takim kompie. Dzięki. Jesus. Natomiast jedynym problemem właściwie, który taki komputer gdzieś tam stawia, no to jest oczywiście moc zasilacza, która nie jest wygórowana i ma tam bodajże z tego co pamiętam trzysta watów, ale mm, to i tak jest dość, aby tam wrzucić yy, trzysta pięćdziesiąt, aby tam wrzucić, nie wiem, G T X dziesięć pięćdziesiąt Titanium, może dziesięć sześćdziesiąt w jakiejś bieda wersji, raczej też to powinno y, zadziałać. Niemniej polecam rozważyć, bo wielokrotnie te komputery mogą się okazać bardziej atrakcyjne i pod kątem ogólnie wydajności, co przede wszystkim ceny i dostępności. dwa tysiące sześćset złotych to jest niemalże to samo, ponownie połączenie Ryzena trzy z G T siedemset trzydzieści, delikatnie lepsza płyta główna, bo tu jest akurat Tomahawk, natomiast tu zostaje już w budżecie chyba akurat delikatny zapas, no właśnie, nawet cena jest delikatnie niższa o dziwo. I mamy tutaj możliwość dorzucenia sobie ewentualnie karty graficznej używanej, rezygnując z tego G T siedemset trzydzieści. Oczywiście poradnik wiecie gdzie jest, a jeżeli nie wiecie, to jest w mm, opisie tego materiału. Tam jest mój poradnik, jak kupić używaną kartę graficzną. Jeżeli już go nie będę polecał po raz setny w tym materiale, po prostu wiecie, że takowy napisałem. Korzystajcie z niego, bo warto. I taka sama sytuacja w przypadku Intela, nawet tego nie będę szczególnie bardzo jakoś tutaj intensywnie omawiał. To samo i trójka, i zapas bufor cenowy pod możliwość kupienia używanej karty. Jeżeli macie w planach ogólnie takową kupić, używaną, to można wziąć wersję z F, czyli bez tej karty graficznej zintegrowanej, ale bierzcie pod uwagę, że karty używane mogą padać, a gdyby taka padła, no to mając Integrę przynajmniej nie nie macie komputera unieruchomionego, tylko dalej możecie z niego korzystać. Więc wydaje mi się, że w tym wypadku akurat warto tą grafikę zintegrowaną zostawić, nawet kosztem tych dwóch, trzech stów, które trzeba za to w tym wypadku dopłacić. trzy tysiące sto złotych i tutaj się pojawiają powoli takie komputery trochę Frankensteiny. Takie trochę kombinowane nieraz, nieraz warianty. Akurat nie w wypadku A M D, tu jest dosyć stabilnie, czyli, czyli Ryzen pięć pięć tysięcy sześćset G, czyli procek mega drogi, mega <laughs> nieopłacalny, ale jak ktoś jest fanem A M D albo jak ktoś ma pomysł, jak sobie ten komputer później rozbuduje po swojemu, bo może ma, nie wiem, kuzyna, wujka, brata, który akurat w swoim komputerze ma Ryzen dziewięć i już mu mówi od dwóch miesięcy, że go będzie wymieniał i mu go po prostu da, albo mu go sprzeda za jakieś tam fajne pieniądze, no to może dla takiej osoby na przykład będzie argumentem, żeby jednak wybrać A M D, więc temu też zestawy na A M D cały czas oczywiście niezmiennie komponuję i ulepszam. Natomiast ponownie, no najrozsądniejszym wyborem jest Intel, bo, bo mamy spoko płytę główną, mamy spoko procesor, tylko wystarczy dołożyć używaną kartę graficzną, bo niestety no, w, w żadnych innych pieniądzach nowej nie kupimy, e, która by się zmieściła w tym budżecie i cyk, komputer do grania całkiem elegancki. trzy i pół tysiąca nie zmienia się nic w przypadku jednego i drugiego zestawu, ponieważ yy, no niestety nie da się tego zrobić w dalszym ciągu lepiej. Natomiast postanowiłem zrobić taki mały, nie wiem jak to nazwać, taką zagrywkę po prostu dwieście I Q i stwierdziłem, że no nie wiem, może ktoś, może ktoś stwierdzi, że warto, że może, może ktoś stwierdzi, że fajnie jest mieć G T X-a dziesięć pięćdziesiąt Titanium w cenie tysiąca dwieście złotych. I gdyby tak ta osoba stwierdziła, że to jest spoko pomysł płacić za pięcio już chyba letnią kartę tysiąc dwieście złotych, to można to zrobić i to się nawet zmieści w tej cenie. Tylko trzeba w tej sytuacji sobie zrezygnować z mm, tego procesora na rzecz wariantu z dopiskiem F, który jest tańszy tam bodajże o dwieście złotych i wówczas idealnie jakoś tam wychodzi trzy i pół tysiąca i możecie mieć now, nowego G T X dziesięć pięćdziesiąt Titanium. W koszyku go nie ma. Jak tu sobie klikniecie na dole, tutaj w koszyku tego G T X nie ma, bo właśnie jest dwa tysiące dwieście tutaj pięćdziesiąt złotych, ale dołożyłem go tu na liście, żebyście widzieli, że póki on jest dostępny, no to jest to jakaś opcja i nawet w tej cenie trzy i pół tysiąca mm, mało wymagający gracz powiedzmy, że powinien być w miarę zadowolony, ale tak jak mówię, no z przymrużeniem oka, bo tysiąc dwieście za tą kartę to jest huhu, spora przesada. trzy tysiące dziewięćset złotych i powoli, powoli, powoli dobijamy do zestawów, które są interesujące. Czemu tu się pojawia ten G T X dziesięć pięćdziesiąt Titanium, skoro powiedziałem dosłownie trzydzieści sekund temu, że nie warto go kupować? No bo nie ma niczego innego, co można by było kupić, a też jednocześnie nie ma moim zdaniem sensu pchać yy, nieustannie tego wariantu pięć tysięcy sześćset X, przepraszam, pięć tysięcy sześćset G yy, do każdego jednego kompa. Może ktoś jednak woli te trzydzieści, ja wiem, nie wiem, przesadziłem, sorry, nie trzydzieści, nie wiem, piętnaście, dwadzieścia klatek więcej które wykrzesa z siebie dziesięć pięćdziesiąt Titanium, która dalej zresztą jest przez wielu graczy uważana za jedną z bardzo dobrych kart dostępnych na rynku, tylko tak jak mówię, no, cena ceną. Jeżeli chodzi o Intela, zestaw identyczny, z tym, że tutaj mamy Intel Core i pięć generacji jedenastej, co pod każdym jednym względem wydaje się być, znaczy nie wydaje się, po prostu jest wyborem lepszym, bo jest wyborem wydajniejszym, tym bardziej, że dało się w tej cenie upchać płytę Z pięćset dziewięćdziesiąt. Mm, podstawowy model, ale bardzo fajny model i wydaje mi się, że w tych pieniądzach absolutnie to połączenie, w sensie te trzy komponenty e, powinny wystarczyć osobom, które, tak jak powiedziałem już też zresztą chwilę temu, grają Full H D, grają do sześćdziesięciu klatek i detale średnie bądź niskie im wystarczają. To myślę nawet i w nowszych grach taki zestaw powinien sobie spoczko poradzić. No i w końcu, w końcu jeszcze tak powiedzmy na pół gwizdka, ale się już powoli zbliżamy do zestawów, które będą w końcu miały do zaoferowania coś sensownego graczom, tylko no niestety to będą zestawy już z co najmniej piątką lub szóstką z przodu, jeżeli chodzi o kwotę, którą trzeba wydać. Póki co jest taki zestaw przejściowy cztery tysiące sześćset złotych, który jest zbudowany w taki sposób, żeby dać możliwość um, pogrania osobie, która wie, wie na co się pisze, czyli po prostu zdaje sobie sprawę z tego, że musi kupić kartę graficzną używaną. Ja polecam oczywiście kartę graficzną używaną z gwarancją. Nie polecam kupować karty za więcej niż sześćset siedemset złotych bez gwarancji, bo to jest naprawdę jawne proszenie się o utopienie no już sporych pieniędzy. Natomiast no też ryzyk fizyk, jak komuś to pasuje, żeby kupować kartę za tysiaka bez gwarancji, no to to są oczywiście jego pieniądze. I po to są zestawy za cztery tysiące sześćset. W sensie jest mocny zasilacz, przewiewna buda, dobre chłodzenie i tylko i wyłącznie te zestawy czekają na wrzucenie z dobrej okazji, z dobrego deala karty graficznej, bo w samym koszyku koszt to jest bodajże trzy tysiące dwieście złotych, więc spokojnie macie w buforze tym cenowym tutaj, e, jeśli dobrze liczę, tysiąc czterysta, czyli na tyle, żeby kupić sobie używanego, nie wiem, G T X dziesięć siedemdziesiąt, G T X szesnaście sześćdziesiąt na jakiejś może turbo hiper ok-, okazyjnej, nie wiem, e, może nie tyle promocji, ale po prostu super hiper fajnej oferty kogoś tam, mm, więc tego typu opcje są. W przypadku Intela miałem delikatny dylemat, bo mogłem faktycznie tutaj zrezygnować, yy, z tego procesora i z tej płyty głównej na rzecz automatycznie i piątki z dopiskiem F i gorszej płyty, wtedy byłoby tej kasy w budżecie jeszcze więcej na grafikę, no ale ktoś by mógł się nie, nie zorientować, że ten procesor nie ma integry, no i ostro się zdenerwować na mnie, bo by mu ten komputer przyszedł, a on by nie był w stanie go uruchomić. Jak ktoś chce w tym momencie na kartę graficzną wydać jeszcze więcej kasy, bo ma, bo ma po prostu taki, a nie inny budżet, no to może zrezygnować z tego Torpedo i wybrać oczywiście bazukę, która kosztuje w tym momencie niecałe pięćset złotych. Będzie miał jeszcze mm, dwie stówy do budżetu na kartę graficzną więcej, czyli już praktycznie chyba, jeżeli dobrze liczę, tysiąc osiemset złotych niecałe. Czyli mega już w tym momencie dużo. Nawet na tyle można powiedzieć dużo, że już można by myśleć o nowej karcie, tylko raczej w tej cenie nie ma niczego sensownego, więc tak jak mówię, raczej używki. I w końcu dochodzimy do ceny, gdzie udało mi się, z tego co pamiętam, wrzucić kartę graficzną dedykowaną, nową ze sklepu. Dokładnie tak. Uff, w końcu to mogę powiedzieć. Yy, mamy Radeona R X sześćset, wróć. Mamy Radeona R X sześć tysięcy sześćset. trzy tysiące złotych. Ech, no i teraz jedni się wkurzą, znaczy wkurzą, no w sensie teraz już widzę głosy krytyki, ale moi drodzy, co ja mam zrobić? No nie ma innych kart. Coś wam polecić muszę. Ale właśnie, to jest też bardzo dobry moment, żeby odbić ponownie w kierunku ofert, które są tutaj po prawej, które w tym wypadku serio się opłacają. I tam wcześniej też była taka oferta, ale już nie będę do niej wracał. Mianowicie, mm, tu macie co najmniej trzy fajne wybory. A M D jest dla osób, które gdzieś tam myślą o upgrade'zie, rozbudowie, o tym, żeby sobie tam później wrócić, nie wiem, Ryzena siedem, Ryzena dziewięć i tak dalej. E, komputery z Intel Core i pięć, w sensie z Intelem, są dla osób, które myślą o tym, co jest tu i teraz i raczej nie są jakoś bardzo mocno szczególnie rozbudową zainteresowane, chyba że rozbudową w sensie karty graficznej, bo i piątka to jest serio tak uniwersalny procesor, tak dobry, tak wydajny, że jeżeli ktoś nie celuje więcej niż sto czterdzieści cztery klatki w nowych grach, a myślę, że no, no mało kto przy tym budżecie celuje właśnie w wyższą wartość, i tu mówię o tych wymagających grach, nie o tych esportowych oczywiście, to ta, ten, ten procek spokojnie napędzi wszystko do R T X trzydzieści siedemdziesiąt, e, włącznie. O to się nie musicie martwić. Ale no właśnie, są gamery, te gotowe kompy, mm, sorry, nie są gamery, to są home and office, ale macie wariant alternatywny z, no niestety nie R T X-em, bo G T X-em, e, szesnaście sześćdziesiąt i z Windowsem w tym wypadku w cenie pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych. To jest moim zdaniem bardzo fajna cena, biorąc pod uwagę, że macie szesnaście giga ramu, pięćset S S D K i terabajtowego H D D K. To jest naprawdę spoko hajs, a jak komuś nie zależy na Windowsie, to robi tylko sobie myk i ma w tym momencie za cztery tysiące osiemset złotych kompa z G T X-em szesnaście sześćdziesiąt S, co, co, co ważne, czyli wersją super, która faktycznie jest super. Jeszcze można stąd wywalić H D D K przykładowo i zejść aż do cztery tysiące sześćset i to jak dla mnie jest bestsellerowy w tym momencie komputer, bo pozwoli wam zagrać we wszystko. No ten dysk tu nie urywa pojemnością, nie powiem czego, mm, ale i piątka w połączeniu z tą kartą to jest serio mega, mega dobry sprzęt i ktoś tam się będzie pewnie rzucał, że jak gotowce to z innego sklepu, którego nazwy wymieniać nie będę, ale ja wam powiem, moi drodzy, wprost. Yy, jeżeli szukacie kompa z dobrą gwarancją, Gwarancją realizowaną właśnie do pięciu dni, jeżeli chodzi o naprawę. Jeżeli szukacie kompa, gdzie bez problemu go wymienicie, naprawicie w każdym jednym salonie stacjonarnym, w tym sensie naprawicie, że obsługa jest naprawdę bardzo szybka, bezproblemowa, w wielu wypadkach macie zwrot kasy, jeżeli coś pójdzie, pójdzie nie tak, czego inne sklepy nie oferują po prostu. No, warunki gwarancji są gorsze i czas naprawy jest dużo, dużo dłuższy, więc ja abs- absolutnie rekomenduję z tego względu, że może ktoś złoży stówkę taniej, może ktoś złoży dwie stówki taniej, ale jeżeli ktoś nie potrafi składać albo ktoś, yy, no nie wiem, trafi na sztukę, która będzie po prostu felerna, to ja mogę zagwarantować, że jeżeli chodzi o sprawy serwisowe, naprawdę przebiegają one bardzo fajnie. Ale już dobra, nieważne, bo zaraz będzie, że poleca gotowcy. Zły, niedobry youtuber. Więc sześć tysięcy osiemset złotych i przechodzimy do tego, co tygrysy lubią najbardziej, czyli do komputerów, które naprawdę w grach będą sobie radziły fajnie. Zmieniamy R X-a sześć tysięcy sześćset na sześć tysięcy sześćset X T, czyli notabene nie zmienia się jakoś bardzo dużo, ale na tyle dużo, żeby już mówić o naprawdę płynnej grze Full H D. Jednak mimo wszystko ja dalej rekomenduję Intela, bo po prostu wypada lepiej, a w tym wypadku jeszcze wypada lepiej, ponieważ ma R T X-a, a nie R X-a, który to R T X um, naprawdę w rozdzielczości Full H D, a nawet w rozdzielczości czternaście czterdzieści p, a nawet w rozdzielczości U H, nie, moment, yy, Q H D? W sensie ultra wide? No w sensie trzy tysiące czterysta czterdzieści na tysiąc czterysta czterdzieści radzi sobie miodnie. Miałem tą kartę, grałem na niej w właśnie trzy cztery cztery zero na czternaście czterdzieści i serio ponad sto klatek z włączonym D L S S-em w wielu grach to jest absolutnie żaden problem i to w połączeniu z i trójką grałem na tej karcie, a nie z i piątką, więc tych zestawów jestem pewny, że będą spoko. Alternatywne zestawy, nowe gamery, tu jest akurat sześć tysięcy dziewięćset złotych i macie już R T X-a, znaczy sorry, no nie już, tylko macie po prostu R T X-a trzydzieści sześćdziesiąt, ale mm, te kompy są o tyle też ciekawe tutaj w, w, w tych cenach, bo mają przykładowo chociażby no, nowszy procesor, czy ogólnie są takie bardziej bajeranckie, aby komuś zależało na wyglądzie. Teraz nie jestem pewny, czy one mają chłodzenie. Nie, mają standardowe chłodzenie. Chłodzenie wodne jest w tych wyższych, wyższych seriach, ale jeżeli zabraknie tych kart graficznych, no to jestem pewny, że tych gotowców jest trochę więcej na stanie, cena jest podobna, więc może ktoś po prostu stwierdzi, ok, jolo, biorę gotowca. Ja myślę, że w tym wypadku akurat to nie będzie wtopa, tylko to będzie całkiem dobra inwestycja. Mówiąc też o tych plusach oczywiście wynikających z gwarancji i innych rzeczach. I w końcu dochodzimy do ośmiu i pół tysiąca i mamy zestawy, które podzieliłem następująco. Przede wszystkim niestety, ale w końcu kwota osiem i pół tysiąca to jest taka, gdzie można serio złożyć coś, co się nadaje do grania.
Tylko że stwierdziłem, że w wypadku A M D Ryzen siedem, e, będzie sparowany z R T X trzydzieści sześćdziesiąt z tego względu, że ten zestaw dedykuje bardziej osobom kreatywnym, które na komputerze robią coś w stylu render, w stylu montaż, w stylu tego typu rzeczy. Ten R T X oczywiście jest tutaj opcją do grania, ale bardziej jest dla osób, które będą go wykorzystywały właśnie do renderu. Natomiast zestaw z Intelem to już jest typowo zestaw dla graczy. I ja wiem, że to jest nieduża różnica, te dwieście złotych między, między tymi kartami, więc można dopłacić, oczywiście jak najbardziej można dopłacić. Ale zestaw na Intelu jest z-, już na dwunastej generacji, mm, ma szybki RAM, no i ogólnie jest moim zdaniem bardzo spoko, e, w cenie osiem i pół tysiąca, a co jeszcze, e, ciekawe lub ciekawsze, mam dla Was pewien bonus, który nazywa się komputer za tysiąc dziesięć <laughs> i będzie on testowany na moim kanale jakoś teraz jeszcze w grudniu. Mam nadzieję, że całkiem niedługo. I powiem Wam, że jeżeli jesteście w tym momencie graczami przez duże G, no to niestety musicie się liczyć właśnie z wydatkiem około dziesięć tysięcy, aby złożyć sobie komputer taki w miarę optymalny do pogrania we wszystko. I ten komputer plus jego testy będą na kanale niebawem, a koszyk zostawiam dla ciekawskich już bez prezentacji, żeby taka lekka atmosfera, y, tajemniczości została tutaj, że tak powiem. Mm, będzie w opisie tego materiału. Ten, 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 ten komp będzie, myślę, całkiem spoko. Będzie taki właśnie ekonomiczno, wydajnościowo fajny, z niedużą też ilością L E D ów. Ym, I no właśnie, te drogie komputery, jak pewnie zauważyliście, też, y, L E D ów nie mają zbyt dużo, bo każdy mówi, że L E D y, po co to? Więc, y, właśnie, ale znowu L E D y są tutaj w opcjach rozszerzenia, akurat nie tu, ale zwykle są, <laughs> więc można sobie zerknąć i kupić. A ode mnie to w tym momencie tyle. I to już absolutnie wszystko w dzisiejszych polecanych. Dzięki Wam serdeczne za uwagę i zapraszam Was na kolejne materiały, których jeszcze przed świętami będzie kilka. A przede wszystkim Was zachęcam do obejrzenia sobie materiału o, e, Shopee, o rzeczach z Shopee, które zamówiłem i przetestowałem specjalnie dla Was. Tym bardziej, że podsunąłem Wam też i przy okazji sobie myśl na kolejny odcinek i chyba zamówimy G T X <laughs> dziesięć sześćdziesiąt z Shopee za sto siedemdziesiąt osiem złotych. Zobaczymy, co przyjedzie, ale to wszystko przed Wami i przede mną, więc subik, łapka w górę, komentarz dla zasięgu, bardzo mile widziany, a ja już nie przedłużam. Kłaniam się nisko i na razie.